Siemano, z tej strony ChatotPl, a tutaj mamy e, Pokemon Showdown. To jest moja któraś tam walka, ale nagram sobie pierwszą tak testowo, nagrywam zupełnie nowo, bo wie, no troszeczkę nie nagrywałem, ale zobaczymy, co z tego wejdzie, będzie. E, nagrywam dźwięk telefonem, a obra- a będę nagrywał czym innym. No to zaczynamy walkę. Na początek Dynamax is Dumb wysłał Nidokinga. No to zaczynamy. Ja wysłałem Snorlaxa, przeciwnik zmienił Pokemona, a Rillabooma. Ja użyłem Curse'a. Tak kilkakrotnie użyłem Curse'a, żeby się wzmocnić. Drugi poszedł. W tym czasie Rillaboom, czyli starter z Swordów i Shieldów, używał Bulk Upa. Ja użyłem Body Slama, żeby zobaczyć, co się stanie. Na moje szczęście wpadł paraliż. Ech. Walka moim zdaniem była ciekawa. Rillaboom założył Curse'a. Tfu, ja użyłem Curse'a, Rillaboom Bulk Upa. Tak się troszeczkę busowaliśmy. Ale Rillaboom uznał w końcu, że e, to jest trochę głupie, więc użył na mnie e, tego, jak to się nazywa, zaraz znajdę, Drum Beating, jego specjalny atak. Ja sobie na tyle zboostowałem staty, że miałem cztery cztery, czyli cztery ataku, cztery defensa. No i ale byłem turbo powolny, nie wiem, ja chyba spadłem do dwudziestu dwóch punktów speeda, coś takiego. No tutaj mnie Nidoking zabił, chciałem użyć Resta, nie udało się, uznałem, że użyję Latiasa jako drugiego boosta, czyli Calm Mind, Calm Mind, ale użyłem go tylko raz. No i wystarczyło na Nidokinga, który jest trujący, a użyłem Psychika. Tutaj ma Shadow, też szybko padł. <laughs> Nie ma co się dziwić, kolejny Pokemon podatny, który Slurpuff mógł mi trochę przeszkodzić, zwłaszcza z jego Belly Drumem, który zwiększył mu niesamowicie atak. Spodziewałem się, no w sumie, że zginę, ale miałem nadzieję, że zbuduję. Wysłałem Vaporeona, którego zdynamaksowałem. Ten znowu mnie obił. Na szczęście przeżyłem, że McGeysera. Tutaj liczyłem, że chybi, chybił. Tutaj znowu zaatakowałem, trafiłem. Jej, udało się. No. Do akcji wskoczył Mew, który od razu dynamaksował. To mogło być problematyczne, zwłaszcza z faktem, że zboostował sobie staty.
Ja sobie Meowstica z, z Shadow Ballem, uznałem, że to może coś zadziałać, zwłaszcza że walczące ataki dużo mi nie zrobią, psychiczne mi pewno też nie. Bałem się jego Shadow Balla, ale uznałem, że zaryzykujemy. No ale jakoś tak pykło, że o, jak jego Dynamax spadł, to od razu padł na od Shadow Balla. Proszę bardzo. Chyba. Potem wszedł Vileplume. Niestety miałem coś skarfowanego, coś tam, Choice, jakiegoś skarfa, nie pamiętam. Bądź co bądź musiałem używać tylko Shadow Balla, więc no, uznałem, że Meowstic będzie idealny żeby do poświęcenia. Liczyłem, że osłabię go troszeczkę, ale miałem Bertika, który szybko, cyk, zakończył walkę. No i to wszystko. Tak testowo robię sobie grę. Mam nadzieję, że się podobało. Z tej strony był ChatotPl i do może kiedyś.